Gdzie to jest w ogóle?
Nazywam się Teresa Pikoń, należę do Koła Gospodyń Wiejskich w Szczurowej. Mam zamiar przedstawić szybki placek ucierany ze śliwkami. Do przygotowania placka potrzebne nam będzie pięć jajek wyparzonych wcześniej, szklanka cukru z cukrem waniliowym, niecałe dwie szklanki mąki, siedem łyżek oleju, śliwki lub dowolne owoce. Wybijamy jajka do miseczki. Następnie wsypujemy cukier i ucieramy na puszystą masę. Teraz dodajemy mąkę i olej. Gotowe ciasto wylewamy na blaszkę. Równomiernie rozkładamy. Następnie układamy owoce.
A gdzie to jest w ogóle?
Następnie wkładamy do piekarnika nagrzanego około i pieczemy około czterdziestu pięciu minut w temperaturze sto sześćdziesiąt osiemdziesiąt stopni. Upieczony placek posypany cukrem, pudrem, doskonały do kawy. Życzę smacznego.